Człowieku!
Kurde, oni mają pewnie sojusz, o shit! Faktycznie, faktycznie. O shit, jeszcze trzeci!
Fuck!
Aha, bo oni mają czwarty, piąty! MWK, gdzie jesteś? Chodź szybko.
Jestem za tobą!
Dobra, to uciekamy stąd.
Uciekamy!
Hej, siemano, witajcie, ja jestem Doknes, dzisiaj jesteśmy na Modded SG razem z MWK.
Siemaneczko!
I tak, zostało 20 sekund do startu. Nie jestem ciekaw, kto to tak zmienił. Zawsze było 10 i panika, już się zaczęło, już się zaczęło. Aha, muszę sobie jeszcze...
Ej, w którą stronę biegniemy?
Biegniemy w moją stronę, o.
Okej, to ja będę podążał za tobą.
Biegniemy w północny zachód. <laughs> Albo czekaj.
O! O, mam miecz i pistolet i chickeny.
Też mam. Właśnie tak samo mam. Czekaj, gdzie jesteś?
Jestem za tobą, jestem koło ciebie, hejo.
Gdzie, MWK? O, chodź, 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 chodź.
Za tobą, siema. Jestem, mam czerwony miecz.
Dobra, git. To biegniemy tutaj. A nie, czekaj, tam biegnie pac. Masz tego, Jedi?
No, mam.
Chodź tutaj ze mną.
Ło, wskoczyłem na dynię, <laughs> czekaj.
Jaką dynię, co ty? Aha.
No tam na dynię, tam na górę.
Dobra, to idź ją tam zgarnij, ja tutaj sobie jeszcze
Kurde, ktoś tu już był, lol.
inną zgarnę. O lol, mam dwa blastery, jakby to powiedzieć.
Ej, ja mam coś takiego, nie...
Patrz.
O, rzuciłem.
Gdzie...
Jak ty to zrobiłeś? Ej, ja też chcę.
Nie wiem, stary, jakoś tak samo się to stanęło.
Jaka bania tej! To ty masz teraz 50 damage, człowieku.
Wow. Nie będziemy ich oszczędzać.
O, fuck!
Co?
Ej, dostaję obrażenia od niego!
Ej, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, uciekaj, ale w moją stronę!
Nie mogę sprintować, 25... O! Uciekam, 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 uciekam.
Dobra, a ja go gonię. Dobra, uważaj, wytrzymaj, wytrzymaj! MWK, wytrzymaj! Dobra, dobra, dobra.
Fuck! Nie! O, o, uciekam, czego?
Czekaj, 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 czemu go nie mogę bić? Czy ja na pewno mam dobrą klasę? A mogę, mogę. Dobra, biję go.
Ja mam 9 hapsów. Fucking.
Dobra, dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Fuck.
Jest nad tobą, idę ci pomóc. Ej, ja go nie mogę bić, what the fuck?
Dawaj go, dawaj go.
What the fuck?
Masz dobrą klasę?
Dwa serduszko.
Jesteś pewien, że na przykład masz ten...
Ej, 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 uważaj, za tobą jakiś dragon!
Co?
Człowieku.
Kurde, oni mają pewnie sojusz, o shit! Faktycznie, faktycznie. O shit, jeszcze trzeci!
Fuck.
Aha, bo oni mają czwarty, piąty! MWK, gdzie jesteś? Chodź szybko.
Jestem za tobą!
Dobra, to uciekamy stąd, za ostro się robi, chodź szybko.
Uciekamy, fuck, zginąłem! Zginęłem.
Jak to? <clears throat>
Fuck!
Wial mnie zabił.
Oha, mnie też właśnie teraz chyba zabiją. Nie, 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 nie dam się, nie dam się. <clears throat>
Bo tak to jest, jak mają sojusze po 10 tysięcy.
No i co? We czterech mnie gonią. <clears throat> Fuck, mój głos. Gonimy we czterech, dzięki. Fajnie, że mnie zostawili samego. Zapamiętam to. A tylko kiedyś poprosisz o łapkę, to ci przypomnę te czasy, kiedy mnie zostawiłeś.
Dasz radę. Ej, sorry, ale to nie ode mnie zależało.
Co to jest? Wow, dobra, o, powoli mam coraz lepsze kół.
Kurde, czemu zginąłem?
No widzisz. Selekcja naturalna, MWK. Selekcja naturalna.
<laughs> No możliwe.
Byłeś za słaby. Ile nas zostało? List. Jest nas na arenie 5. Nie gadaj to.
Wygrasz to, wierzę w ciebie.
Stary, ja jestem jeden na... Aha, oni mają... Tamci mają sojusz chyba.
Co?
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Ogłaszam publicznie w tym momencie moją przegraną.
<laughs>
I deklaruję, że...
Jeszcze jedna będzie, spokojnie. To nie ostatnia arena.
Oj tam. No, właśnie. Więc wszystko...
Jeszcze podbijemy galaktykę.
Jeszcze podbijemy galaktykę.
<laughs> Kurde, strzelają.
Co?
Ej, kto tutaj?
O nie, o nie, o nie, widzę kolesia, widzę kolesia. Ale o nie, on strzela do mnie, on do mnie strzela. Muszę iść tam szybko i go zaciupać.
<laughs>
Zabił mnie! I co tutaj robią droidy? Fuck, dobra, widzimy się w następnej rundzie. I jesteśmy z powrotem na arenie z MWK.
Jest git. Siemanko, fuck!
Dobra.
Nie.
Po co mi miecz żelazny?
Ja mam... Ej, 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 mam jakieś coś, karbon, coś tam.
Co?
Jestem za tobą, biegnę.
Dobra, dobra, to chodź, chodź, teraz sobie pobiegniemy inną drogą, teraz sobie pobiegniemy środkiem samym.
No prowadź, bo ja tutaj nie orientuję. Aha, można skakać, zapomniałem, dobra. Enchanting, kurde, fajna mapa, strasznie duża jest.
No może nie aż tak bardzo dużo, ale jest nawet taka w klimat. Można się... Czekaj, co ja wziąłem te spodenki czy nie?
Można się Gdzie ty jesteś?
A. No, ja stary biegłem w jedną stronę.
No wiem, ja biegłem za tobą, ale skoczyłem
Ale bo ty skoczyłeś tam na sam dół, nie? Ja się w połowie zatrzymałem.
No, no, o, siema, jestem, dobra, widzę, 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 skacz.
Gdzie jesteś? Aha. A złapiesz mnie?
Siema.
Albo nie, dobra, bo już puzzlowi raz zaufałem i...
O, biją mnie, biją już!
Już?
Biją, biją już! Daj, bierzemy go, bierzemy go, bierzemy!
Dobra. O, a, to ten dragonek, sprawy się wyrównały, ojeja. Ale nam przykro.
Oj, jak mi go szkoda! Dawaj go, dawaj go, dawaj go, ciśniemy!
Właśnie wiem, właśnie chcę.
Oj!
Dobra, go... Ej, tam jest woda. Dobra, to może być nasza szansa. Albo nie, jednak przebieg koło niej. Kurde.
Kurde.
Czekaj, musimy się jakoś rozgrupować. Ej.
Pa, zjadł jabłuszko złote chyba, cwel.
Aha.
O.
To powodzenia. W takim razie.
Ja nie wiem, czy tu można... Złote jabłka, fuck, biję go, biję, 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 biję.
No zabij go.
Ole wpadła ta.
Zabij go.
O, zabiłem.
Zabiłem. O, to git. Coś z nią wyleciało fajnego.
Tylko to, co mam na sobie.
Aha, dobra, rozumiem.
<laughs> No i dobra.
Dobra, ja się tak zastanawiam tam skrzynkę. <gasps> Widzę kogoś, widzę, chodź go zabić, chodź go zabić. O kurde, Patcraft tutaj jest, Pat!
O, gdzie widzę?
Gim Patcraft.
To jest twist.
Wiem, ale za nim jest Pat. Znaczy fu, z drugiej strony jest Pat. Dobra.
Widzę, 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 widzę. Biegnę, biegnę. A dostał, ale dostał hity o człowieniu, o człowieniu. Będzie spieprzał teraz. O, fuck. U, dostałem.
Dobra, dobra, zdychaj, zdychaj i... Dead, no jest!
O, zabiłem. Jest gitara.
Za tobą, za tobą, za tobą! Pan mały jakiś. Kurde, kurde.
Ja nie chcę ciebie bić, dlatego ja Ej, czemu go nie mogę bić?
Wiem. Możesz, możesz, wszystko możesz, zapamiętaj to.
Fuck, fuck, fuck.
Ja sobie popatrzę na waszą...
Biję, biję, biję. Strefa weszła. O, uważaj, twist.
O kurde, o kurde, dobrze, że zjadłem jabłka w ostatnim momencie. Dobra, ty biegniesz za mną? O nie, coś mnie goni.
Biegnę, biegnę, biję tego, bij tego, co cię goni ciągle. Albo dobra, uciekamy po prostu.
No, dokładnie.
To.
Stary, ja wybiegam przed ten.
Widzę, widzę, ja biegnę za tobą, spokojnie. Siemaneczko.
Co z tego nie można wyjść tutaj tak łatwo?
Fuck.
O kurde, o kurde, jesteśmy na przegranej pozycji. Dobra, coś tam nam pomógł trochę.
No, tak trochę, fuck.
Dobra.
Dobra, uciekłem. Jest git.
Muszę szybko coś wstrzymać.
Dobra, uciekaj.
<gasps> Fuck! Biegną tu, dobra, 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 słuchaj, stary, znowu jest plan. Odwrót, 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 odwrót.
Jaki... <laughs> No to odwrót to jest ciągle. Ej, kogoś widzę na dole, idzie tu. Patrz, patrz, nick, widzisz?
Gdzie? A widzę. Dawaj, dawaj do niego, dawaj do niego. Szybko.
No, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy na podbój galaktyki. Czekaj, tylko trzeba... O, jest, jest, jest.
Kurde, weź mi nie wchodź po co.
Dawaj.
To jest społ! To jest społ.
Dawaj, ciśniemy go.
Uważaj, bo on może mieć dobre EQ.
Jak się ma opa, to się ma dobre eku, nie?
Uwaga. On nie ma opa.
<laughs> Nie, żartuję sobie przecież. Kurde, trzeba go ogarnąć tutaj.
Kurde, no. On się wraca na spawn. <gasps> Za nami ktoś biegnie, za nami ktoś biegnie. Jedi, szybko. Stary.
Fuck, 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 czekaj. Bo ja wylazłem tam ze spawn.
Dobra, znaleźliśmy ich. Widzę wiala, mam wiala, mam wiala, mam wiala.
Fuck, gdzie ty jesteś? Na spawnie? A jesteś, dobra, widzę, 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 widzę.
Szybko, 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 stary. Kurde.
On chyba nie wie, że jak nie ma klasy Jedi, to mu kiepsko trochę pójdzie. Dobra, i idę go zabić.
Ej, na dół leć.
Wiel jest mój.
Zabijaj. Ciśnij parówkę.
Dobra, dobra, dobra.
On jest pogrążony.
Dobra, mamy go już prawie, mamy go już prawie. Trzeba, kurde.
Kurde.
Kurde, kurde, nie uciekaj mi.
Fucking.
Jest, zabiłem go, zabiłem go.
Jest!
Ale to była piękna akcja, stary.
Eleganckie.
Dobra. Cześć, gdzie on mógł Widzę, widzę, widzę go, widzę.
O Jezu. Widzę też.
Dobra, biegniemy do niego. A nie, to jest ona, ten.
Biegniemy.
To jest inny ten.
Dobra, i tak, ciśnij. Ewentualnie strzelaj.
Co?
Jak on mnie na hita wziął?
Co? Jakie to było dziwne! Jakie to było dziwne! I najlepszy na solu. Widzę go, widzę go. No to już jest po tobie.
Dawaj, ciśnij.
Jest! Zabiłem go! Zabiłem go! Win! Brawo dla mnie!
Brawo!
Brawo dla mnie! Gdzie ty jesteś, MWK?
Tak.
Chodź tutaj.
Ja jestem tutaj, siemaneczko.
Wow yeah. Wow yeah. Tak.
Tak, tak się wygrywa.
Czuję ten smak zwycięstwa.
To jest... A.
Tak czy siak, wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijemy 100 łapek w górę.
Zapomniałem.
Jak myślisz? Jujujuman.
Myślę, że tak.
Myślę, że nie.
Myślę, że na spokojnie.
<laughs> Dobra, no to trzymajcie <laughs> się. Na razie, no i cześć!
Hello!